Siema wszystkim! Po raz pierwszy witam Was ze studia zdalnego WOŚP NOK. Ten finał będzie całkowicie inny, ale bez Was on nie ma sensu. Musicie być z nami. I tym razem musimy, bo my chcemy bardzo zagrać ten finał w Nowotomyskim Ośrodku Kultury. Co w planach? Mamy na ten czas, na ten moment wiele ciekawych wydarzeń. Uwaga! Nowy Tomyśl kręci kilometry dla WOŚP. Przyjdźcie, zapiszcie się, pokażcie waszą aktywność w maksymalnie pięcioosobowych grupach. Kijki, biegacze, hulajnogi, przyjmiemy wszystkich. Przyjdźcie, zapiszcie się, ruszcie spod muszli koncertowej, a później wróćcie do nas i pochwalcie się waszymi kilometrami. Co jeszcze? Uwaga, nasi kochani wolontariusze. Bez nich ten finał nie mógłby się odbyć. Mamy ich aż 65. Bądźcie dla nich życzliwi. Wrzucajcie do puszki. Wolontariusze będą zachowali bezpieczną odległość, będą cały czas w mieście kwestować. Jesteśmy im bardzo wdzięczni. A jeszcze komu jesteśmy wdzięczni? Restauracja Chmiel i Wiklina, restauracja Sandra, cukiernia Kachlicki. Ufundowali darmowe posiłki, zupa, kanapeczki, tak zwane od Sandruni, bo tak pan Bartosz często je nazywa. I od cukierni Kachlicki kawałek ciasta. To wszystko wolontariusze otrzymają za talon. Jesteśmy im bardzo wdzięczni. Oprócz tego od kilku tygodni ruszyły skarbony stacjonarne. Mamy ich aż 15. Firmy, przedszkola, salony, sklepy już zbierają do puszki. Jesteśmy im również serdecznie wdzięczni. Co jeszcze w programie, proszę Państwa? Przejażdżki gratami i kładami. Bez tego myślę, że finał nie mógłby się odbyć. Waleczny Wilki Klub Motocyklowy, Graciarska Grupa LOK, NT Quad Team. To wszystko na stadionie miejskim. A o 20 objazdowe, odjazdowe światełko do nieba. Waleczne Wilki, graty ruszą ulicami miasta Nowego Tomyśla z pochodniami. Bądźcie w bezpiecznej odległości, na mieście, z latarką, ze sztucznym ogniem, czymkolwiek i pokażcie, że jesteście. Jeśli nie chcecie wyjść, nie możecie wyjść, zostańcie w domach z jakimś własnym światełkiem. Zachęcamy. A co jeszcze? Jak Waleczne Wilki wrócą do Nowotomyskiego Ośrodka Kultury, a tam odpalimy wielkie serce. Co jeszcze? Przez cały miesiąc wysyłaliście nam nagrania. Mamy te wszystkie nagrania i odpalimy je w specjalnych blokach koncertowych na naszym Facebooku, również w dniu finału. Co jeszcze mamy? Aukcje, aukcje. Właśnie. Tutaj przede mną przeróżne rzeczy, które już możecie licytować na platformie Allegro. Autografy, vouchery, płyty, notesy, kosmetyki, gadżety wośpowe. Mamy tego naprawdę full, full, full. To wszystko na naszej platformie Allegro. Jeśli ktoś konta jeszcze nie założył, prosimy o założenie konta i licytowanie. Wspaniałe rzeczy, tylko niestety W taki sposób będziemy mogli licytować, więc gorąco Was zachęcam. Mamy tych rzeczy dużo, a te rzeczy jeszcze do nas spływają. A w dniu finału specjalna licytacja z tak zwanymi rzeczami perełkami, które w dniu finału tutaj na tej scenie zaprezentujemy i tylko w tym dniu będzie można je licytować. Także bądźcie z nami koniecznie. Proszę Państwa, jest tego tyle, ale ja się postaram już to zakończyć, bo za dużo informacji to też jest źle. Proszę Państwa, będziemy z Wami zdalnie. Będziemy z Wami zdalnie na YouTube, kanał NokTV, Facebook. Będzie z nami telewizja kablowa. Będą relacje na żywo. To wszystko w dniu finału. Musicie być z nami. Może się tak zdarzyć, że otworzycie lodówkę, a tam będzie WOŚP NokTV. Ale nie przejmujcie się. Bez Was ten finał się nie może odbyć i musi się odbyć, dlatego gorąco Was zachęcam, gramy bezpiecznie i o jeden dzień dłużej. Bądźcie z nami. Ściskam Was mocno, szef sztabu Olga Słocińska z Nowotomyskiego Ośrodka Kultury. Siema wszystkim!